Siemaneczko moi drodzy, witam was w pierwszym Q and A na moim kanale. No i dzisiaj będę odpowiadał na wasze pytania, które zadawaliście mi na Discordzie. Dlatego ja jeszcze nie przedłużam i zapraszam was do oglądania tego materiału. Ok, pierwsze pytanie jest od I I Gustavo C. Kiedy rozpocząłeś przygodę z Y T? Swoją przygodę z YouTube'em rozpocząłem w dwa tysiące osiemnastym roku i wtedy trzeciego lipca dwa tysiące osiemnastego roku na mój kanał wleciał pierwszy film. Ok, drugie pytanie od Miłosza. Ile masz lat? Mam szesnaście lat. Ok, kolejne kilka pytań będzie od e, The Doktora. Ok, przechodzimy do pierwszego pytania. E, Czy pokażę twarz? Tak, mam zamiar to zrobić, ale na sto tysięcy subskrypcji. Kolejne pytanie. E, Jaki jest Twój ulubiony napój? Nie mam żadnego ulubionego napoju. Kiedyś to była Coca-Cola, ale aktualnie już Coca-Coli nie piję. Teraz bardzo często piję herbatę. Dobra, kolejne pytanie. I tutaj myślę, że chodziło Ci o to, że gdyby nie było takich ników jak Myrkuba czternaście albo Myrgalaretka, to jaki nick bym wymyślił? Myślę, że wtedy po prostu użyłbym swojego imienia. Czwarte pytanie od The Doktora. Jeśli nie Roblox, to co bym nagrywał? Myślę, że nagrywałbym Fortnite'a, Minecrafta i może jeszcze jakieś inne gry. Za niedługo na moim kanale pojawi się nowa gra, ale nie powiem wam, jaka to będzie gra, to będzie taka niespodzianka. Przechodzimy do kolejnego już pytania od The Doktora. Jaka jest twoja ulubiona piosenka? Nie mam żadnej ulubionej piosenki, lubię dużo piosenek, ale nie mam żadnej ulubionej. Dobra, kolejne pytanie. Jaki jest twój ulubiony youtuber i co nagrywa? Mam dużo ulubionych youtuberów, ale z tych, co nagrywają Robloxa, to bardzo lubię oglądać Fejrota, Plebsa, Mendiego i Crickcrafta. Okej, ostatnie, siódme już pytanie od The Doktora. Jakie chciałbyś mieć imię, jak nie Jakub? Zdaje mi się, że tak masz na imię. Tak, mam tak na imię. I chciałbym mieć wtedy na imię Franciszek i takie mam trzecie imię, które sobie wybrałem podczas bierzmowania. Okej, kolejne pytanie znowu od I I Gustavo C. Jakie masz plany na kanał i czy wiążę swoją przyszłość z YouTube'em? Tak, wiążę swoją przyszłość z YouTube'em, a co do planów na kanał nie chcę wam za dużo zdradzać, ale w najbliższym czasie mam w planach włączyć sobie donaty, żebyście mogli na live, jeżeli ktoś oczywiście będzie chciał, wysyłać mi donaty. Okej, kolejne pytanie znowu od Miłosza. Czy lubisz Maka i jaka jest twoja ulubiona restauracja? Bardzo lubię Maka, chociaż nie pamiętam, kiedy ostatnio byłem, y, coś zjeść w McDonaldzie i nie mam żadnej ulubionej restauracji. Okej, kolejne pytanie znowu od The Doktora. Czy to twój ostatni Q and A i czy będzie ich więcej? Myślę, że to nie jest mój ostatni Q and A i myślę, że w przyszłości będzie ich więcej. I to już będzie ostatnie pytanie w tym Q and A, również od Miłosza. Czy masz telefon, tablet? E, tak, mam telefon Huawei P trzydzieści Pro i miałem kiedyś tablet, nawet dwa tablety, ale obydwa już nie działają. W tym Q and A to już jest wszystko. To były wszystkie pytania, które zadaliście mi na Discordzie. Ja się już z wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach, live'ach z Robloxa na moim kanale. Trzymajcie się, no i oczywiście siema.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.